Pierwsza runda w Starym Kisielinie poszła niby dobrze, zająłem trzecie miejsce. Druga runda w Koszalinie, która troszkę trudna, bo się na proszku jechało po wylanym oleju. No i dzisiaj trzecia runda. Myślę, że pójdzie mi dobrze. Podsumowując, sezon udany.
A co z Mistrzostwami Polski? Jak to wyszło?
Szło dobrze, wygrałem.
No właśnie, to opowiedz o tym, jesteś z tego dumny na pewno.
Na pewno. W pierwszym dniu na deszczu, nawierzchnia bardzo trudna. Kolega mój Kuba się miał problemy z motorem w pierwszym wyścigu, a ja akurat wygrałem. W drugim miałem dwie gleby, a Kuba wygrał, a na następny dzień wygrałem na suchym i
Poprawiłeś jakieś swoje rekordy, wyniki?
tak.
A jak przygotowałeś motocykl?
Dobrze, jak zawsze.
A opowiedz, z kim teraz trenujesz?
Z Danielem Blinem, który jeździł w Mistrzostwach Świata.
I czego cię uczy, czego się nauczyłeś?
Uczy nitki toru, jak hamować. No i się właśnie tego nauczyłem.
Dobry trener?
Bardzo.